Gwary wielkopolskiej, znanych wierszy przedstawianych w gwarze wielkopolskiej. Serdecznie witam przedstawicieli szkół z Dakowych Mokrych, z Porażyna, z Opalenicy, z Wojnowic i z Rudnik. Konkurs przeprowadzi pani Danuta Lisicka, ona tam będzie głównym prowadzącym ten konkurs. Jury stanowi, stanowią nauczyciele z poszczególnych szkół. Bardzo serdecznie witamy na, dzisiejszej, na dzisiejszym konkursie gości specjalnych, a mianowicie pana Stefana Dziamskiego, który jest opiekunem zespołu Rudniczoki, którzy tak zespół ten posługuje się również gwarą wielkopolską, oraz Apolonię Karmelkową, czyli panią Wandę Kałek. Pani Wanda Kałek opowiada Godo po naszemu i dzisiaj też na tą uroczystość przygotowała taki krótki e, monolog i ma jeszcze dla Was niespodziankę. Może najpierw zaczniemy od pani Wandzi. Bardzo prosimy, pani Wanda będzie pierwsza występować, czyli rozgrzeje dzieci do głosu.
A, no, a ja mam tremę.
To oklaskami, słuchajcie, oklaskami trema minie.
Dobrze.
Czy mikrofon będzie potrzebny?
A może trochę, albo nie. Zobaczymy.
Na scenę raczej tej pani nie wpuścimy, bo to jest taka scena z ławek, także czasami by mogła szczelić.
No witajcie, kochane dzieci. Y, nazywam się Apolonia Karmelkowa. Nazwisko, kochane dzieci, jak sami wiecie, od karmelków to ja mam słodkie. Ale mój Józek, znaczy się mój mąż, to zawsze godo mi tak. Apolunia, ty jesteś słodko jak karmelek, ale nieraz jesteś gorzko jak piołun z poprzedniego dnia. A wiecie, co to jest piołun? No, rośnie takie ziele, wiecie, tam gdzieś za stodołą, na łące, nieraz to pili, jak... Co bolało, pani dyrektor? Gardło, żołądek, żołądek chyba, nie? No to piołun pili, żeby żołądek przestał boleć. No i cóż teraz, kochani, mam wam trochę opowiedzieć o sobie, nie? Jak widzicie, tam siedzi pan dyrektor, opiekun zespołu ludowego Rudniczoki. I może trochę o tym zespole.
Zespół nasz e, działa przy Wiejskim Domu Kultury w Rudnikach. Śpiewamy piosenki ludowe, godumy po naszymu, a dokładnie mówiąc, to my nie godumy taką gwarą wielkopolską, ino gwarą rudnicką. Takie wiecie, jak to do nich, pradziadek, babcia, no tak się godało. E, bardzo żem się ucieszyła z tego waszego zaproszenia. Dziękuję tu pani dyrektor za, za to zaproszenie. No i, i, i dzieciom oczywiście też dziękuję. Wiedzieliście, że będę?
Nie.
Nic wam pani nie mówiła? No, zobaczcie. No i pani, i pani prosiła, na zaproszeniu napisała tak. Czekajcie, niech ino sobie wezmę okulary i przeczytam. A ja tak mogę trochę dłużej, czy, czy, czy tak? Aha, no. E, latoś to jest dwudziestego drugiego maja na godzinę dziewiątą trzeba się wyrychtować i być na fleku. I co sądzicie, tak wyrychtowałam się ładnie?
Pięknie.
Ta, a, a, tak, a tak na fleku też jeszcze jestem. <laughs> No, napisała pani dyrektor, że trzeba zawdziąć piękny klub i na fyrtel do Rudnik przyjechać. No więc ładny mam, podoba wam się? Też byście takie chciały, nie? No, a tak wam prezentuję. No i, i napisała jeszcze, że będziemy się glapić na gzubki, co będą godać po naszymu.